Witajcie moi drodzy, z tej strony Kina. To, co aktualnie widzicie, to jest oczywiście mój kanał, dlatego że najpierw będzie parę informacji. Po pierwsze, Kina Poleca będzie wychodziło najprawdopodobniej <laughs> dwa razy w tygodniu, powiedzmy w poniedziałki i w piątki. Yy, sorry. Yy, dlaczego? Dlatego, że kanałów jest po prostu masa, jest ich multum i jest bardzo ciężko wybrać te kanały. Będę polecać po pięć kanałów w każdym Kina Poleca. Dlatego, żeby każdy mógł mieć wybór, wybrać to, co jemu się akurat na danym kanale podoba. I co, dzisiaj już zaczniemy. Zaczynamy od użytkownika, którego intro widzieliście przed chwilą. Jest to E G N Studio. Egnstudio inaczej. Mamy ładne playlisty, wszystko na początku widzimy już przejrzyście na wstępie. Mamy tło kanału dość ciekawe. Mamy polecane, co bardzo lubię. O, nawet jestem. <laughs> Wow. Liczba widzów się zgadza oczywiście. Mamy F A Q. Ja lubię, jak gdzieś jest podane F A Q albo link do F A Q i wtedy możemy wiedzieć, czego się mamy spodziewać. O, Tarnowskie Góry niedaleko mnie. Ha. Ale co mnie urzekło tutaj? Urzekła mnie dobra jakość, urzekło, urzekła mnie różnorodność. Mamy właśnie Minecrafta, e, mamy intra, mamy Killing Floora, mamy Dirta trójkę, mamy Battlefielda trój-, trójkę, czyli każdy może znaleźć coś dla siebie, coś, co go aktualnie będzie interesować. Mnie tutaj głównie zainteresowały intra i powiem szczerze, nie jest on polecany, dlatego że zrobił intro dla mnie. Ja najpierw przejrzałem jego kanał, później dostałem od niego intro, żeby nie było. Także tutaj polecam za... No i tak naprawdę ciekawy głos użytkownika. Dalej, no nie mogłam nie polecić Devilusia. No nie mogłam polecić Devilusia, znaczy nie polecić Devilusia. Ja się w ogóle zdziwiłam, dlaczego on ma tylko tylu widzów. Chłopak jest świetny, chłopak kręci vlogi, chłopak kręci e, Minecrafta. To jest akurat to, co poleca, sorry. E, przejdźmy może tutaj. Tak właśnie, vlogi Minecrafta, jakieś tam o, o, o grach różnego rodzaju. Coś, co u niego bardzo lubię, to ten Happy Wheels. Po prostu mnie to rozwala. Ja wpadłem na jego kanał już jakiś czas temu, on czasami z nami grywa na, na live'ach. Ostatnio był na moim drunk playu. Bardzo fajny chłopak i nie mogłam go nie polecić. Z racji tego, że naprawdę moim zdaniem jak na młodą osobę odwala kawał dobrej roboty, mówi z pasją. No i co tu dużo mówić, sama go subskrybuję. A właśnie, jeszcze jedna rzecz. Ja nie będę subskrybować wszystkich osób, które polecam. Dlaczego? Dlatego, że ja subskrybuję osoby, gdzie mnie wciąga większość materiałów.
I które mam czas oglądać. Mój czas również jest ograniczony i na razie moja liczba subskrypcji się nie zmienia. Zatrzymuję się na około pięćdziesięciu pięciu, ale na te kanały bankowo będę wpadać chętnie i często. Tylko właśnie nie zdziwcie się, że nagle tam nie ma, że Kina subskrybuje, nie? Dobra, lecimy dalej. Mamy SakeGamePlayera. Po raz kolejny playlisty, co mi się bardzo podoba. Różnorodność, Portal dwa, Fear, Battlefield trzy, Dead Island, jakieś tam multi, inne i tak dalej, i tak dalej. O, Portal jedyneczka, Battlefield Bad Company dwójeczka. Po raz kolejny liczba widzów się zgadza. Jakiś tam faku jest. Kanał wygląda dość ciekawie. Jeżeli chodzi o, o tego użytkownika, ja mam tutaj, wybaczcie, że sobie patrzę tam na dół, ale ja mam takie tutaj, wiecie, jak sobie przeglądałam te filmy i mnie jakiś kanał zainteresował, to przeglądałem sobie więcej i co, coś tu sobie wypisałam o tym użytkowniku, to jest to, że ma ciekawy głos, bo naprawdę ma ciekawy głos. Posłuchajcie. Jest różnorodność właśnie na kanale, co widać. I są ciekawe komentarze do filmów. Nic dodać, nic ująć. Lecimy dalej. Kacperos. No kurczę, Kacperosa również nie mogłam sobie darować, nie mogłam go nie polecić, chociaż on już nam się tutaj do granicy zbliża. Dobra, chłopak ma vlogi. Chłopak ma tylko vlogi, także tutaj, że tak powiem, lekki brak różnorodności, ale za co ja go oglądam? Za to, że on po prostu mówi z taką pasją, taką pasją, że po prostu mnie to się, że tak brzydko powiem, w pale nie mieści. Co chwila coś się u niego pojawia, jakieś ocenianie gier, płyt i tak dalej, i tak dalej. Ja go sama chętnie oglądam. To, co również u niego cenię, to jest to komentowanie innych vlogerów, jakieś tam dawanie łapek w górę, ocenianie, co tak naprawdę również pomaga w promowaniu kolejnych osób w górę. I no tak jak mówię, u niego cały czas coś się dzieje. Jest młody chłopak, naprawdę młody chłopak, tak jak i Deviluś, ale to jest kolejna osoba, która ma coś do powiedzenia i nieważne, czy mutacja, czy nie, czy wiek odpowiedni, czy nie, bo w ogóle co to jest odpowiedni wiek. Polecam Kacperosa, jest zajebisty. I już nam został ostatni użytkownik na dzisiaj. Rangardz, czy jak się to Boże czyta? Nieważne. Nie mogliście sobie dawać jakichś, nie wiem, łatwiejszych tych ników? W każdym razie, no tło może nie, nie porywa. Przy stu czterdziestu widzach myślę, że znajdzie się jakiś chętny, żeby zrobić mu lepsze tło.
O czym wy pomyśleliście? Mamy vlogi, mamy gameplaye, mamy let's playe. I kocie, idź mi stąd z łaski swojej. Mamy playlisty. Jezus, jeszcze tam mi się tu odzywa. Nie wiem, czy to słyszeliście, czy nie. I to, co mnie tak, co sobie przy nim zapisałam, że jest różnorodność. Są gry, speed arty, bo również są speed arty. Jest bardzo ciekawy głos i komentarze są bardzo ciekawe do filmów. I to, co mnie, powiem szczerze, zatrzymało na tym kanale, to, co do mnie najbardziej przemówiło, to, moi drodzy, to Let's Play Lego Harry Potter <laughs> lata pięć do siedem. Ja... Dobra. Gra zmiażdżyła, z jego komentarzem naprawdę mnie ta gra zmiażdżyła i obejrzałam sobie tam, poglądałam sobie trochę tego. Rozpierdzielił mnie ten filmik, wciągnęła mnie gra Lego z Harry'ego Pottera, także no po prostu zmiażdżyło mnie. I co? I to tak naprawdę na dzisiaj tyle. Dziękujemy tutaj osobom, które się sorry, zgłosiły. To co ja, tak jak mówiłam, ja przeglądam sobie te filmiki, wybieram sobie te jakieś tam, wypisuję, wypisuję. Już właśnie na drugi odcinek również mam wybraną osobę, czyli na odcinek powiedzmy poniedziałkowy. Naprawdę się postaram, żeby to wychodziło dwa razy w tygodniu. Napiszcie mi, czy chcecie dwa razy w, w tygodniu, czy raz, bo to również od Was zależy. No i po pięć osób, bo naprawdę no, mniejszej ilości nie idzie polecać naraz. I ja życzę każdej z osób, które, które tutaj dzisiaj wymieniłam, żeby miały całe tysiące subskrypcji, bo naprawdę są warte waszego suba. Przynajmniej moim zdaniem. Właśnie u paru ja sama miałam suba. U, do paru osób na pewno będę zaglądać. Linki do kanałów będziecie mieć w opisie filmu. Myślę, że w adnotacjach również się pojawią. I co? No i w takim bądź razie do zobaczenia do poniedziałku. Oczywiście, żeby się załapać, musicie wrzucić tutaj, czyli pod tym filmem, swoją odpowiedź wideo. Pamiętajcie, wybierajcie jeden film jako odpowiedź wideo. Ja w momencie, kiedy ktoś mi na, na przykład wrzuca trzy filmy jako odpowiedzi wideo, to powiem szczerze, że ja już na to nie patrzę, bo to jest po prostu dla mnie osoba, która nie potrafi słuchać ani rozumieć kolejnego vlogera, let's playera, jak zwał, tak zwał. Czy też ogólnie osoby polecającej, czyli ta osoba tak naprawdę nie szanuje mojego czasu i cholernie mnie to drażni. I to było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę na wszystkich kanałach, mile widziane. Pozdrawiam Was, Kina, i zapraszam do kolejnego Kina Poleca. Trzymajcie się, cześć!